Takie coś można by było sobie wlać. Sklep wygląda tak, jak z tyłu. Menardsik. Pierdoły jakieś. Witam Cię, oglądaczko i oglądaczu, na moim kanale. To jest kanał nie tylko o wywiadach, ale o życiu w Ameryce i na świecie. A tak przejdźmy do tematu. Jadę naprawić to kurde koło, co <laughs> goście mi nie zrobili, ale to jest masakra. Pokażę wam sklep przy okazji Menards. Dawno nie byłem, a tu przejeżdżam koło Menardsa, to może zobaczycie sobie jakieś ciekawe ceny czegoś, co was będzie interesowało. Ale wracając jeszcze do tego koła. Teraz myślę, dopompuję sobie we wszystkich kołach powietrza. Sprawdziłem sobie nie tego i <laughs> wziąłem do tego powietrza, jeszcze dopompowałem. Gościu w ogóle tego koła nie rozbierał, nie? Gościu w ogóle nic tam przy nim nie robił, po prostu chcieli mi wcisnąć nowe opony, nie? To jest masakra. A znowu ten drugi przeagent dopieprzył mi do zapasówki 90 PSI, nie? <laughs> Przeliczcie sobie to na ten, przeliczcie sobie to na inne jakieś tam wartości powietrzne, ale tam maksymalnie na oponie pisze 60, nie? 60 PSI, PSI, jak tam chcecie to nazwijcie, dopieprzył mi 90, nie? Masakra, to jest naprawdę w dzisiejszych czasach, znaczy ja tak zawsze byłem tego zdania, ale dużo ludzi właśnie mówię, jak coś umiecie sami zrobić, zróbcie sobie sami i naprawdę w dupie to miejcie, bo tu naprawdę są magicy tacy, że kurde, tu są z oponami, ale to jest jakaś amerykańska szapa. Czekajcie. <laughs> Nie, miałem tu jechać, ale kurde, nie chcę nagrywać, ale z drogi babka olej, nie wiem, jakaś kobieta tam normalnie chyba pracuje z gościem, nie wiem, czy jego uczyła, czy pokazywała bagnet, to było widać z drogi, bo tu jest przy ulicy, nie? I bagnet od oleju wyciągnęła, tam coś mu pokazywała, pokazywała, później położyła na podłogę, nie? Czy nie wiem, może tam miała jakiś ręcznik, koc, cokolwiek, ale myślę, nie, nie, jadę, jadę dalej, jadę sobie to sam zrobię, nie chcę już się naciągać. Jeszcze koło domu mam taki, znaczy koło domu, po drodze mam taki niby tych meksykański zakład, może oni bardziej kumaci są, ale zobaczymy. Jadę do Menardsa, zobaczycie Menards. Menards to jest coś takiego jak Home Depot, tylko że tańsze.
Sklep budowlany po prostu, ale macie tu wszystko. I budowlane rzeczy, i do auta, i do domu. No wszystko, wszystko. I narzędzia. Tylko kurczę, ja nie lubię tego Menardsa, bo to nie jest ten mój, co wiem gdzie co jest. No dobra. Proszę, proszę bardzo, miła pani mnie zaprowadziła na to, co chciałem. I macie to. Takiego Wiktora do łatania. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć klusek i dwa narzędzia. I biorę. A same kluski macie przykładowo tutaj. 3,20 kosztują kluski. Albo 5,90, jak ktoś dużo łata. Ja sobie wezmę to. Powinno mi to wystarczyć. A co tu jeszcze jest? Takie były też z klejem. A gdzieś mam to w aucie, ale kurde, nie chce mi się, to jest świeże. Nie chce mi się szukać, bo się okaże, że tam to jest stare i cyk. Co jeszcze tu jest? O, są nawet takie łateczki, że możecie sobie sami dętkę w środku rozebrać i załatać, nie? Ale ja tego nie będę robił. Albo takie coś od środka, albo takie coś od środka. Nie mam jak koła, to miałem taki sprzęt do rozbierania kół i wszystko, a tutaj nie mam. Kiedyś będę miał. Co jeszcze? Takie coś można by było sobie wlać za 13 dolarków i to mi uszczelni pięknie gumę. Tylko to jest do bezdętkowych. No i w sumie, kurde, patrzcie, za 20 dolarów sobie zrobię, będzie cacy. Sam sobie to zrobię i pieprzę to. Patrzcie tu, 34, to jest już taki większy temat, że można do więcej aut lać. Fix flat to jest znowu takie coś, co jak w ogóle złapiecie kapcia, to wam cyk napełnia, nie? Też jest fajny temat. A to? Co to jest? To slim? Czekajcie, zaraz zobaczymy. Dobra, znalazłem taki jeszcze droższy, 14 dolarów, ale macie tu więcej tych brzęczków, przynajmniej to się później nie zgubi, a to po otwarciu to będzie lipa. Kurde, ale teraz was zaskoczę. 5 dolarów klucz kosztuje taki. Ja chyba sobie tego kupię, bo mi trzeba czasami do hulajnogi koło dokręcić, to będę miał. Nie wiem, gdzie go trzymać w domu, no ale dobra. Co tu jeszcze są? Jakieś gumki, nie gumki do auta, opony. Tam są rzeczy domowe. Tu są jakieś pasy, pierdoły, spinacze, pstryczki. Tak za bardzo mi nic, kurde, nie trzeba. Nie chce mi się nawet chodzić dzisiaj, bo mi się nie chce. Także lecę to robić. Pokażę wam może, jak to zrobić. Czekajcie, tylko rzucę obrazowo, co tu można kupić. Tu są narzędzia. Jak jesteście ciekawi takich cen i wszystkiego, to tam na kanale jest dużo filmów odnośnie tych rzeczy. Także czekajcie, to sobie tylko to i to. Co jeszcze myślę, co tu jeszcze wziąć. Dobra, jak już jestem, to pokażę wam troszeczkę tych cen. Jakiś narządek.
Ściski stolarskie. No i różne klucze, różniste, kwadratowe. Pierdoły jakieś. Daimlericzka. O, rotory Boscha. Boscha i nie Boscha, 150 Boscha, a taki zwykły rotor za 5 dych możecie kupić, nie? Zestaw takich drillów 30. Ktoś chce poziomniczki, to ma różne. Małe, duże, kwadratowe. No i różne klucze, różniste, kwadratowe, prostokątne, okrągłe, na sztuki, w kompletach. No co tylko sobie chcecie. Jak na przykład za szybko, to sobie możecie zatrzymać obraz, przybliżyć i wtedy będziecie widzieli bardziej dokładnie ceny. Tak to mniej więcej wygląda. Taki zestawik 37, 19, kleszcze, kombinerki, cudawianki, młotki, kurde, bez młota to nie robota. Także tak to mniej więcej wygląda. To są tańsze takie klucze. To jest taka tania firma, no ale wiadomo, coś wam czasami trzeba, no to za dyszkę zestaw kluczy kupić. To chyba nie jest oczkowe, kurde, krzywooczkowe. No wszystko jest, nie? Kurde, i baterie. Trzeba mi 12,25. Są wszystkie rodzaje, kwadratowe, prostokątne, ale nie ma akurat nie takich, jak mi trzeba. No zawsze tak jest. 12,20. Tu jeszcze są wiertareczki. Przykładowo Boscha 119. Różne pierdoły. Chcecie taki konkretny film z takiego sklepu, to macie na kanale albo napiszcie w komentarzach, to nagram wszystko, co będziecie chcieli. Dobra. Tak. 20 zł, 30, 20 dolarów 35 centów za to wszystko zapłaciłem. Sklep wygląda tak, jak z tyłu. Menardsik. Lubię ten sklep, jest tanio, jest wszystko. A patrzcie tutaj. Będzie się działo dzisiaj. Znowu taka piękna pogoda będzie. Kurde, idę robić to koło. Pozdro, do następnego.